Cześć. Dzisiejsza Ewangelia nie jest łatwa. Jak się dochodzi do końca, to można już tak naprawdę trochę zapomnieć o tym, co było na początku. Ale zastanówmy się nad tak naprawdę jednym zdaniem. Pan Jezus mówi: kto nie jest ze mną, ten jest przeciwko mnie. Co to znaczy? Po pierwsze, to znaczy to, że są tylko dwie drogi. Albo jesteśmy z Panem Jezusem, albo jesteśmy przeciwko Niemu. Więc jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby być z Panem Jezusem? Co to znaczy być z Panem Jezusem? Przede wszystkim to znaczy starać się poznawać Pana Jezusa, starać się spędzać z Nim czas. A jak to robimy? Robimy to na modlitwie. Robimy to, jak jesteśmy na mszy świętej. Robimy to, kiedy czytamy Pismo Święte. Ale robimy to też w tych sytuacjach, kiedy staramy się czynić to, co czynił Pan Jezus. Czyli oczywiście na miarę naszych możliwości, czyli na przykład pomagać innym, pomagać rodzicom, pomagać swojemu rodzeństwu czy kolegom. To też znaczy to, żebyśmy robili to, co do nas należy tak naprawdę. Czyli jeżeli jesteśmy w szkole, to mamy się dobrze uczyć, to mamy się dobrze przygotować do egzaminu. Jeżeli jesteśmy w domu, to mamy wykonywać obowiązki domowe. To wszystko jest w jakimś sensie byciem przy Panu Jezusie. A co to znaczy być przeciwko Panu Jezusowi? Jesteśmy przeciwko Panu Jezusowi wtedy, kiedy grzeszymy, ale tutaj w tej Ewangelii mamy jeszcze takie dwa konkretne przykłady. Na początku właśnie niektórzy ludzie mówili, że Pan Jezus przez Belzebuba wyrzuca złe duchy. I zobaczcie, że oni tak naprawdę nie znali dobrze Pana Jezusa. Oni Go oceniali, stawiali się ponad Panem Jezusem, byli takimi sędziami. Czyli tak naprawdę to była pycha z ich strony. I tego mamy się wystrzegać, żeby nie oceniać i Pana Jezusa, i innych po pozorach, bo wtedy możemy się bardzo łatwo pomylić. A drugi grzech, który tutaj w tej Ewangelii też Pan Jezus nam pokazuje, to wtedy, kiedy ludzie zaczęli wystawiać na próbę Pana Jezusa i pytać Go, prosić Go o jakiś znak z nieba, żeby im pokazał. I Pan Jezus oczywiście mógłby zrobić znak z nieba, ale nie zrobił tego specjalnie, bo ludzie prosili Go o to tylko po to, żeby zaspokoić swoją ciekawość, żeby im było dobrze, żeby się przekonać i żeby oni mogli sobie dostać to, czego chcą. I tak naprawdę to też była pycha. Więc tych rzeczy powinniśmy się wystrzegać.
I jeszcze jedna rzecz. Pan Jezus w tej Ewangelii wyrzuca złe duchy. I to samo Pan Jezus może zrobić w nas. Wtedy, kiedy do naszego serca wejdzie diabeł, kiedy jakieś złe przyzwyczajenia zaczną się pojawiać, kiedy zaczniemy robić jakieś złe rzeczy, to Pan Jezus może zabrać tego złego ducha z naszego serca. I o to musimy prosić Pana Jezusa. I ci z nas, którzy już chodzą do spowiedzi, wiedzą, że właśnie w sakramencie spowiedzi Pan Jezus zabiera ten grzech z naszego serca. To, co jest ważne, to żeby ten grzech tam nie wrócił i żebyśmy się wystrzegali tego, żeby ten diabeł nie wszedł do naszego serca wtedy, kiedy ono jest wysprzątane i wtedy, kiedy tam jest miejsce właśnie dla Pana Jezusa i dla Ducha Świętego. I tego Wam życzę.